Jeśli miałabym dziś dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt kilo nadwagi i miałabym zdecydować, jak schudnąć w zgodzie ze sobą, to po pierwsze poszłabym do dobrego specjalisty. Takiego, który wie, co mogę czuć, ma doświadczenie, kogoś, kto naprawdę rozumie mój problem, a nie tylko mówi o diecie i sporcie. Zrobiłabym absolutnie wszystko, żeby poznać metodę, dzięki której mogę to osiągnąć w zgodzie ze sobą, ze swoją sytuacją, z moimi możliwościami, a nie jakimiś chwilowymi trendami. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że możesz to osiągnąć bez tracenia pieniędzy na diety i treningi personalne, które i tak często nie pomagają rozwiązać Twojego problemu. Wykorzystałabym doświadczenie i wiedzę innych, żeby nie tracić więcej czasu. A jeśli chcesz wiedzieć więcej o metodzie odchudzania, nie popełniać moich wieloletnich błędów, możesz umówić się na darmową konsultację, możesz przeczytać moją historię o tym, jak schudłam dwadzieścia kilo. No i koniecznie napisz w komentarzu, co myślisz o odchudzaniu bez wyrzeczeń i czy to w ogóle możliwe.